Cześć wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na antystresową praktykę dla zabieganych. Postaram się, żeby była krótsza, taka kompaktowa, na rozluźnienie, na całe ciało. Jak widać, pivot już jest totalnie rozluźniony, także możecie też zaprosić swoje kotki, pieski, pupile do wspólnego ruchu, do tego, żeby poczuć energię wzajemną i ich odpuszczenie. No dobrze, to sobie zaczniemy. Usiądźcie wygodnie na macie. Możecie w ten sposób, tak jak ja, możecie w siadzie skrzyżnym, tak żeby być troszeczkę wyżej, żeby wydłużyć kręgosłup. Brodę skierujcie delikatnie do mostka, wydłużcie tył szyi, podwincie kość ogonową, spojenie łonowe na siebie i weźmiemy sobie głęboki wdech i głęboki wydech. We własnym tempie jeszcze 3 spokojne, wydłużone wdechy i wydechy. Pomyślcie o intencji na dzisiejszą praktykę. Z wdechem podniesiemy ręce do góry i połączymy je nad głową. I z wydechem dłonie do serca. I jeszcze raz wdech i wydech dół. Z wdechem ręce do góry. Prawa ręka łapie za lewy nadgarstek i wyciągamy lewą rękę na prawą stronę, tak żeby pociągnąć lewy bok ciała. Jeśli chcecie, możecie sobie dodać i usiąść pośladkami na lewą stronę, tak żeby pogłębić wyciągnięcie lewego boku ciała. I oddychamy. I z wdechem wrócimy sobie do centrum. Od razu lewa dłoń łapie za prawy nadgarstek. Wyciągamy prawy nadgarstek na lewą stronę i siadamy sobie na prawej stronie. Pośladkami wyciągamy prawy bok ciała i oddychamy.
I z wdechem wrócimy sobie do centrum, z wydechem dłonie już wzdłuż ciała i przejdziemy sobie do klęku podpartego. Tak, pivotku, musisz sobie zejść. No. Troszkę sobie zejdź. Tak, tu możesz sobie, połóż się tutaj. I dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I z wdechem pozycja krowy, pępek do maty. Z wydechem pozycja kota. Wdech krowa. Wydech kot. Wdech krowa. Wydech kot. Ostatni raz wdech. I wydech. Z wdechem pozycja neutralna. Prawa ręka do góry. Patrzymy za prawą ręką, odpychamy się od lewej. Z wydechem prawa ręka pod lewą pachą. Przekładamy sobie lewą rękę za głowę i patrzymy do boku. I spokojnie oddychamy. Jeśli chcemy, przestawiamy sobie lewe kolano do centrum i podnosimy prawą nogę do góry. Trzymamy. Weźmiemy wdech. Z wydechem odkładamy prawą nogę. Wracamy sobie do centrum i lewa ręka do góry, wdech. Z wydechem lewa ręka za plecami do wnętrza prawego uda. I trzymamy. Bierzemy wdech z wydechem. Lewa dłoń na matę. Wchodzimy sobie do klęku podpartego. I druga strona z wdechem. Lewa ręka do góry. Z wydechem lewa ręka pod prawą pachą. Odkładamy sobie lewy policzek na matę. Prawa ręka za głowę. Prosta w łokciu. Patrzymy do góry. Jeśli chcemy, przestawiamy prawe kolano do centrum, prawą nogę do centrum maty i podnosimy lewą nogę do góry. Trzymamy.
I powoli odkładamy lewą nogę na matę. I prawa ręka do góry, wdech. Przekładamy za plecami do wnętrza lewego uda. Dokręcamy się, odpychając od lewej dłoni. Patrzymy na sufit. I z wdechem dłonie na matę. Prawa dłoń i lewa, klęk podparty. Podwijamy palce stóp i deska. Wchodzimy sobie do deski aktywnej. Wypchnięte górne plecy. Zostajemy. Bierzemy wdech, z wydechem pies z głową w dół. Wejdźcie na palce stóp, pięty w górę, ugnijcie kolana i połóżcie brzuch na udach. Szczyty pośladków wysoko, wyciągnięte całe plecy do sufitu. Proste. Chwilkę tutaj zostajemy. I powoli odstawiamy pięty na matę. I sobie chodzimy w psie z głową w dół. Prawa, lewa noga. I z wdechem przejdziemy sobie do początku maty. Idziemy do początku maty, krok po kroku. Rozstawimy troszkę stopy szerzej. Wdech, półwyprost. Patrzymy przed siebie, z wydechem pogłębiony skłon. Głowa luźno. Oddychamy. Wydłużamy plecy. Łapiemy za łokcie. Szczyty pośladków wysoko. Ruszamy się z prawej do lewej strony.
Zatrzymamy się w centrum. Dłonie na matę. Wdech, półwyprost. I wydech jeszcze raz, pogłębiony skłon. Z wdechem patrzymy przed siebie i podnosimy prawą rękę do góry. Możecie sobie ugiąć lewe kolano i spojrzeć do góry. Teraz prawa ręka za plecami do wnętrza lewego uda. To jest pierwszy wariant pozycji. Drugi wariant, jeśli macie łatwość, jest ok, to robimy związanie. Wkładamy sobie lewy bark głęboko do wnętrza lewego uda kolana. Obracamy i łapiemy z tyłu. Obracamy się do sufitu i patrzymy do góry. Oddychamy spokojnie. Bierzemy wdech z wydechem. Rozluźniamy ręce, dłonie na matę. Wdech, patrzymy przed siebie z wydechem. Pogłębiony skłon. Teraz uginamy prawą nogę. Prawa ręka zostaje na macie z wdechem, lewa ręka do góry. Jeśli chcecie, przekładamy lewą rękę za plecami do wnętrza prawego uda, bądź związujemy, czyli głęboko wkładamy prawy bark do prawego uda i łapiemy z tyłu, dokręcamy się i patrzymy do góry. Powoli z wdechem wracamy do centrum, dłonie na matę, patrzymy przed siebie z wydechem, pogłębiony skłon. Wdech, idziemy całkowicie do góry, łączymy dłonie nad głową. Wydech, dłonie do serca. Wdech, dłonie góra. Wydech, skłon do nóg. Wdech, półwyprost. Wydech, deska. Trzymamy i oddychamy. Ruszamy się do przodu i do tyłu w desce, na paluszkach stóp. Jeszcze dwa głębokie wdechy i wydechy.
Bierzemy wdech i z wydechem kolana na matę. Ustawiamy sobie kolana na macie do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i prawa noga do góry. Aktywnie, nie zapadamy się. Bierzemy wdech, z wydechem przestawiamy prawą nogę na lewą stronę. Na zewnętrzną krawędź prawej stopy i przechodzimy sobie do lewej strony dłońmi. Na tyle, na ile możemy. Oddychamy spokojnie. Możecie sobie też odłożyć przedramiona i na przedramionach to zrobić. Z wdechem wracamy sobie do centrum. Powoli i z kontrolą. Dłonie do centrum i prawa noga do góry. Wdech. Z wydechem prawe kolano do prawego barku. Przyciągamy wysoko. Wdech do tyłu, prostujemy. Wydech, przyciągamy. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Przekładamy prawą nogę do początku maty i wchodzimy sobie do góry. Biodra nisko, wysoki wykrok. Niski wykrok, chciałam powiedzieć. Oddychamy. Bierzemy wdech. Z wydechem skręcamy się do lewej strony. Patrzymy za lewą dłonią. Wycofujemy biodra i płynnie lewą dłonią szukamy lewej pięty i wysyłamy prawą rękę za siebie. I patrzymy w sufit. Otwieramy sobie przód ciała, rozluźniamy twarz. Bierzemy wdech, wracamy powoli i z kontrolą. Dłonie na matę. Podnosimy sobie lewe kolano do góry i z wdechem prawa noga do góry, trójnogi pies z głową w dół.
Bierzemy wdech, z wydechem prawa noga do gołębia. Rozluźniamy sobie <clears throat> nogi i biodra. Szukamy swojej pozycji. Biodra są w jednej linii, czyli nie opadamy na razie. Bierzemy wdech i próbujemy albo podpierając się, tak jak w ten sposób, albo bez dłoni. Możecie sobie złapać u góry na biodra i powoli. Siadamy na prawym pośladku i przekładamy lewą nogę do przodu i wracamy. I wchodzimy do góry. Troszkę wyżej, tak żeby popracować prawym pośladkiem. Wchodzimy, siadamy na prawy pośladek i do przodu, lewa noga. Jeszcze raz, góra i siadamy. Ostatni raz, góra i złapiemy za łokcie, otworzymy przód ciała. Weźmiemy wdech i z wydechem dłonie na matę, powoli. Biodra w jednej linii. Prawa ręka zostaje po wewnętrznej stronie prawego kolana, lewa ręka łapie za lewą stopę i przytulamy sobie w stronę pośladka, oddychając spokojnie, stabilnie. Bierzemy wdech i z wydechem lewa noga na matę, dłonie na matę i <clears throat> podnosimy <clears throat> lewe kolano i wchodzimy do psa z głową w dół. Zostajemy na dwa głębokie wdechy i wydechy w psie z głową w dół. Bierzemy wdech, z wydechem odkładamy kolana na matę. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i lewa noga do tyłu, aktywna. Jak chcecie point bądź flex, tak żeby cała noga była napięta. Bierzemy wdech i z wydechem przekładamy lewą nogę do prawej strony. Przechodzimy aktywnie dłońmi, przechodząc od razu na przedramiona do prawej strony.
I wracamy sobie na dłonie z powrotem. Wysyłamy lewą nogę do tyłu. Bierzemy wdech. Z wydechem lewe kolano do lewego barku. Przyciągamy. I wdech do tyłu. Wydech przyciągamy. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Przestawiamy lewą nogę do początku maty, biodra nisko, lewa stopa w centrum, tak żeby nas stabilizowała i dłonie do góry, wdech. Trzymamy. Możecie zrobić koszyk, odwrócić i pogłębić delikatnie wygięcie. Z wdechem wracamy do centrum i robimy skręt do prawej strony. Wycofujemy biodra, szukamy prawą dłonią prawej pięty i wysyłamy lewą rękę za głowę. Otwieramy klatkę piersiową i zostajemy. Z wdechem wracamy do centrum. Dłonie do początku maty. Podnosimy prawe kolano do góry. Z wdechem lewa noga góra, trójnogi pies z głową w dół. Z wydechem lewa noga do gołębia. Odkładamy sobie prawą nogę. Zostajemy chwilkę. I teraz wybieramy ten sam wariant, co na tamtą stronę. Możecie sobie złapać za łokcie bądź za biodra. Siadamy na lewym pośladku i przenosimy prawą nogę do przodu. I wracamy do gołębia. Tylko tym razem wyżej. Siadamy na lewym pośladku, wracamy do gołębia.
I znowu wysoko. Odpychamy się siłą nóg, pośladków, biodra w jednej linii. I siadamy. I do tyłu. Powoli bierzemy wdech z wydechem. Odpuszczamy dłonie na matę i wchodzimy sobie do psa z głową w dół. Oddychamy spokojnie, głowa luźno. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Połączymy sobie stopy z wdechem, prawa noga do góry, biodra w jednej linii. Z wydechem prawe kolano do prawego łokcia i wdech góra. Wydech, prawe kolano do lewego łokcia. I od razu odkładamy prawą stopę na zewnętrzną krawędź, lewą piętę na matę i podnosimy lewą rękę do góry. Wdech. Oddychamy. Przestawiamy sobie, stabilizujemy prawą stopą centrum ciała i przenosimy lewą nogę do początku maty. Prostujemy i patrzymy za lewą ręką. Bierzemy wdech i z wydechem prawa stopa do lewej i dłonie do początku maty. Wdech, patrzymy przed siebie, z wydechem pogłębiony skłon. Wdech, idziemy całkowicie do góry, łączymy dłonie nad głową. Wydech, dłonie do serca. Wdech, dłonie góra. Wydech, skłon do nóg. Wdech, półwyprost. Wydech, deska. Odkładamy kolana na matę, grzbiety stóp i pozycja szczeniaka. Przechodzimy klatką piersiową do maty. Zostajemy.
Z wdechem wracamy do klęku podpartego, dłonie pod barkami, pies z głową w dół. Z wdechem lewa noga do góry, pięty w jednej linii, biodra w jednej linii. Bierzemy wdech, z wydechem lewe kolano do lewego łokcia. Wdech góra, wydech do prawego łokcia. Od razu prostujemy lewą nogę, odstawiamy prawą piętę i prawa ręka góra. Stabilizujemy się na lewej nodze i prawa noga do początku maty. Wdech, prostujemy, patrzymy za prawą ręką. Z wydechem spotykamy się na początku maty. I wdech, półwyprost z wydechem. Rozszerzamy stopy i siadamy do malasany. Z wdechem dłonie z tyłu, siadamy, odkładamy sobie nogi proste na matę. Wdech, ręce do góry. Z wydechem skłon do nóg. Głowa już też luźno. Uspokajamy oddech i zostajemy w pozycji. Z wdechem wracamy sobie do centrum. Uginamy kolana, kładziemy się na matę, przytulamy sobie nogi do brzucha i masujemy plecy. Rozluźniamy twarz, rozluźniamy żuchwę i język. Oddychamy spokojnie. Odstawiamy stopy na matę, ręce wzdłuż ciała, z wdechem biodra do góry, łączymy w koszyk, wchodzimy na szczyty barków, cofamy barki, łopatki blisko siebie, biodra wysoko, kolana równolegle do siebie, stopy są całe doklejone do maty, pośladki spięte. Zostajemy tutaj chwilę.
Twarz też jest rozluźniona. Bierzemy wdech, z wydechem rozluźniamy ręce i biodra, pośladki wracają na matę. Jeszcze raz przytulamy nogi do brzucha. Całe nogi przekładamy na lewą stronę, głowa patrzy na prawą. I wdech do centrum. Całe nogi na prawą stronę, głowa patrzy na lewą. I wdech do centrum. Zrobimy sobie kuleczkę, czoło do kolan. Bierzemy wdech i wydech, relaks. Kładziecie się do relaksu, tak jak lubicie, jak chcecie. Postarajcie się o cichą, spokojną przestrzeń, żeby dać sobie to pozwolenie, nagrodę za wejście na matę, za podarowanie sobie czasu. Nawet jeżeli nie macie takiego miejsca w domu, to